To będzie krótka relacja z mojego treningu przeszkodowego, O C R-owego i w tym momencie również Ninja Warrior, który robię w domu. To jest część planu treningowego na środę, podciągania i chwyt obciążenie. Mam tu w domu kilka zabawek, dzięki którym mogę potrenować. Trening wytrzymałości podciągania. Mamy pięć minut i w każdą minutę dziesięć podciągnięć. Widziałem taki trening, pokazywał go Joe Moravsky, The Weatherman, to jeden z weteranów amerykańskiego ninja, tylko tyle, że on próbował zrobić to w wersji na dziesięć minut. Ja na razie jestem przy pięciu. No i jest to pod kątem wytrzymałości w podciąganiu i dla tych wszystkich mięśni, no, które w tym uczestniczą. Jedziemy. Tam jest zegar, którego nie widać. Pierwsze pięć. I tak robię. Robię sobie na razie po pięć. Zobaczymy. Dwie ostatnie minuty ostatnio robiłem już po dwa. Pierwsze dziesięć. czterdzieści pięć sekund za mną. Chwila do kolejnej. I zaraz następna piątka. Zaczęła się druga minuta. I to jest trening na narastającym zmęczeniu. Przerwy są zbyt krótkie, żeby była regeneracja. No i właśnie o to chodzi, żeby budować tą wytrzymałość. dwadzieścia. Na razie równe tempo. piętnaście sekund do drugiej minuty. Trzeba trenować. No, przeszedłem ten casting, więc trenuję. Samemu się nie zrobi. Na razie równo. Na razie równo. Zaczęła się trzecia minuta, dwadzieścia pięć już jest. trzydzieści, ale już troszeczkę trudniej. czterdziestka jeszcze powinna pójść, zobaczymy jak dalej. Pewnie już po, po dwa będzie. Choć jeszcze zawalczę teraz o pięć. trzydzieści pięć. Rozpoczęta czwarta minuta. czterdzieści. No i ciągle równo. Że zostało jeszcze minuta piętnaście sekund na ostatnie dziesięć. No jest, jest, widzę, widzę progres zdecydowanie.
czterdzieści pięć. czterdzieści pięć. No i ciągle ok, czyli jest progres. To, co wytrenowałem ostatnio, zaowocowało. No jedziemy, jedziemy jeszcze, jeszcze pięć. trzydzieści pięć sekund do końca. No i jest, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt w równym tempie. piętnaście sekund do końca pięciu minut. Jest, pierwszy raz tak. W planie było sześć minut, więc, więc zawalczę. Tam się, tam spoglądam co chwilę na zegar, jest jeszcze pięć sekund do rozpoczęcia ostatniej minuty. pięćdziesiąt pięć. No i zawalczę o te, o te jeszcze ostatnie pięć i będzie pierwszy raz sześćdziesiąt w pięć, w sześćdziesiąt sześć minut, czyli dziesięć w każdą minutę z sześciu. No jest. Jest. Jestem bardzo zadowolony. sześćdziesiąt podciągnięć w sześć minut. Jeszcze bym był w stanie pociągnąć. Mi się wydaje, że tą siódmą minutę takimi seryjkami po dwa na pewno, czyli progres jest. Minęła szósta minuta. Także to jest trening do Joe Morawskiego. Jeszcze brakuje czterech minut i myślę, że jest to do zrobienia na przestrzeni. Zobaczymy jakiego czasu. Jeżeli podejmę próbę na dziesięć minut, dziesięć na dziesięć, no to będzie oczywiście relacja. Kolejne ćwiczenie to jest pozycja izometryczna, ugięte ręce i wiszenie na ugiętych rękach. Też może bardzo się przydać na wielu przeszkodach na ninja, bo tam sporo jest takich, które no właśnie na ugiętych rękach się pokonują. I takie trzy serie po dwadzieścia do dwudziestu pięciu sekund aktualnych. Jest pierwsza trzydzieści sekund. No jest to taki czas, który no już pozwala myśleć o przejściu sporej części takich bardziej siłowych przeszkód. No na jednej ugiętej ręce jeszcze nie jestem w stanie się utrzymać, więc na przykład jak jest kołkownica, to jednak na prostych i na aktywnych barkach. I tu jeszcze trzy takie serie. Trening do ninja w domu, w łazience. Tu jest kołdra, żeby nie było twardo jak się spadnie. A tutaj kibel. I jedziemy. Moja wersja domowa, jeden stopień. I tak sobie tutaj ćwiczę. Tego, tego tutaj nie widać, ale w domu mam od dawna jakąś blokadę i jak już, jak już drążek jest na górze, to jednak podpieram nogą tutaj. Tego tu nie, nie widać, bo kamery nie da się tak ustawić, żeby było widać cały kadr. To jest jedna rzecz, a druga... Z drugiej strony się tam boję, że walnę palcami o któryś kant. Albo o framugę, albo od góry. No i to mnie tak troszkę tutaj blokuje.
Jeżeli chodzi o Salmon Ladder, to są dwie szkoły. Startuje się z ugiętych rąk albo wisi się na całkiem prostych i robi bardzo duży kipping. No kipping jest w każdym przypadku, jednak jak się jest na prostych, to jest on taki klasyczny z tych rybek. Tight arch position i hollow body. Tutaj mam tak nisko, że siłą rzeczy od początku uczyłem się techniki, gdzie startuję na ugiętych rękach i z takiej pozycji robię zamach do przeskakiwania. O! I ten ostatni, ten ostatni był bez dotknięcia. Pierwszy raz od dawna. Jakoś tak dziwnie prostuję nogę i dotykam tu podłogi. Generalnie jest tu bardzo nisko, więc ma to też znaczenie. Trening Salmon Ladder na drzwiach od łazienki. Dalsza część środowego treningu, czyli było podciąganie, teraz plecak i trening chwytu z obciążeniem. Tutaj w plecaku jest piętnaście kilogramów i trzy wersje chwytu. Drążek, trzy serie, kule, trzy serie i nunchaka trzy serie. Tutaj w planie na dzisiaj jest czterdzieści sekund. No zobaczymy, czy, czy wytrzyma. Dobra, tylko na zegarze niech się okrągła godzina zrobi. Mam czterdzieści pięć sekund, czyli nawet pięć sekund więcej niż normalnie. Generalnie najlepszy mój wynik z tym ciężarem. Jeśli chodzi o długotrwałe wiszenie na drążku, to jest rzecz taka, którą mi jest bardzo trudno spo-, sprogresować. Bardzo powolutku jestem w stanie wydłużać ten czas. Zastanawiam się, co mógłbym tutaj jeszcze zmienić w przygotowaniach, żeby, żeby ten czas wydłużyć. O, następna konkurencja domowego treningu. Wchodzenie na linę z podłogi na samych rękach. Generalnie nie polecam techniki wchodzenia na linę na samych rękach. Jednocześnie jako ćwiczenie jest to bardzo dobra sprawa. I zejście normalnie. No i kilka takich serii. No i tu już jest trzecia seria. Trzecia seria już robi się trudniej. A ta lina Mount Midoriyama ma dwadzieścia trzy metry wysokości. I żeby na nią wejść, ma się tylko trzydzieści sekund. Więc to daje obraz, jaka to musi być kondycja. Ci, których widziałem, którzy w ogóle doszli do tego etapu, jest bardzo niewiele osób. I ci, którzy próbowali na samych rękach, nie było szans, żeby doszli. W pewnym momencie ręce były już spalone. Próbowali wtedy dokładać nogi, ale już mieli za mało siły. Tylko ci, którzy od początku wchodzili rękami i nogami, dawali radę.
Jedziemy.
Uff. Pajączki. W korytarzu do śmietnika nie wolno.